Hejka wszystkim, ja jestem Zuzia i witam Was serdecznie w kolejnym foodbooku na moim kanale. W tym filmie zobaczycie kilka naprawdę fajnych, prostych przepisów, których jeszcze nie było na moim kanale i też ja niektóre z nich próbowałam po raz pierwszy podczas kręcenia tego filmu i wszystkie rzeczy były naprawdę przepyszne, więc polecam Wam spróbować i bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Pierwszy dzień to była niedziela i rano szłam do kościoła, więc nie miałam czasu na jakieś ambitne śniadanie, więc jadłam tylko jagodziankę, która była bardzo dobra. Po powrocie pokroiłam sobie trochę arbuza i w ogóle polecam Wam ten sposób na krojenie, bo później bardzo wygodnie się je. Później na taki trochę lunch postanowiłam zrobić ryż z warzywami w sosie pomidorowym z serem i ja ten przepis wymyśliłam bardzo spontanicznie. W sumie to wymyśliłam go jeszcze w trakcie robienia, bo tak dopiero wtedy decydowałam, jakie składniki dokładnie dam. Kiedyś robiłam bardzo podobny makaron, ale że nie chciało mi się gotować makaronu, a miałam ryż w lodówce, który chciałam wykorzystać, no to stwierdziłam, że spróbuję zrobić to z ryżem i zobaczymy, jak to wyjdzie, i wyszło super. To jest jedno z takich dań, które mogłabym robić, kiedy nie mam pomysłu na to, co zjeść, bo jest bardzo proste i można dodać różne rzeczy, które ma się w lodówce. Można podmienić te warzywa, które ja dałam, dać na przykład cukinię albo no coś innego, na co macie ochotę. Ja dodałam też trochę mleka roślinnego, bo chciałam, żeby ta konsystencja była bardziej kremowa, ale możecie dać na przykład śmietankę, tyle że wtedy to będzie bardziej kaloryczne, no ale na pewno śmietanka też się tutaj super sprawdzi, nawet lepiej niż takie mleko. Oczywiście nie byłabym sobą, jakbym nie dała płatków drożdżowych dla serowego posmaku, ale oprócz nich dałam też plasterek zwykłego sera, bo chciałam, żeby to wszystko się tak jakby ciągnęło. Sam smak mi nie wystarczył, chciałam po prostu tej ciągnącej konsystencji. Kiedyś ser jadłam bardzo często, praktycznie codziennie jadłam tosty z serem, teraz jem go dużo mniej, właśnie tylko czasami do tego typu dań, gdy chcę, żeby ta konsystencja była taka fajna. Na wierzch dałam jeszcze moje ostatnie odkrycie, czyli płatki chili, które nadały fajnej ostrości temu daniu. Dałam ich trochę za dużo, więc było dla mnie za ostre i wzięłam sobie jeszcze do tego bułkę, żeby właśnie zniwelować ten smak. Na kolację tego dnia zrobiłam sobie tortillę, którą kilka dni temu podpatrzyłam na kanale u Minrom. Nie jestem pewna, czy to tak czyta się jej nazwę. W każdym razie dziewczyna ma bardzo fajny kanał, super filmiki, bardzo takie estetyczne i pokazuje naprawdę ciekawe dania. Chociaż no nie wszystkie są w moim guście, ale akurat to mi się spodobało, więc stwierdziłam, że chciałabym je odtworzyć. Bardzo mi ta tortilla posmakowała, już robiłam ją kilka razy, smakuje trochę jak taka pizza. <laughs> Także polecam Wam spróbować. I muszę też przyznać, że jest bardzo sycąca przez tą ciecierzycę, która znajduje się w środku. Ja ogólnie jem bardzo dużo tortilli i póki co kupuję w Biedronce, ale chciałabym się nauczyć robić sama. No i tak właśnie wyglądała moja kolacja. Jeszcze zjadłam sobie trochę borówek.
Kolejnego dnia na śniadanie zrobiłam owsiankę. Ostatnio owsianki troszeczkę u mnie zeszły na bok, bardzo rzadko je jem, znaczy bardzo rzadko. Rzadziej niż kiedyś, to na pewno. Zrobiłam tę owsiankę trochę taką rzadszą, dałam więcej mleka, dałam też do środka banana i w ogóle polecam Wam to mleko do owsianek, bo dzięki niemu ta owsianka wychodzi trochę jak budyń waniliowy. Wydaje mi się, że to właśnie zasługa tego mleka, no i banana. Banan też tutaj daje dużo do smaku. Na wierzch dałam owoce, borówki świeże i dałam też trochę mrożonych malin, bo ja bardzo lubię mrożone maliny. Jak ktoś mnie ogląda dłużej, to na pewno wie. Bardzo dobra wyszła ta owsianka. Dzięki temu, że dałam więcej tego mleka, to i ta konsystencja była taka bardziej kremowa. Później zrobiłam sobie taką lekką sałatkę z arbuza i szpinaku. Bardzo polecam Wam tą sałatkę, to jest po prostu moje odkrycie. Ja w ogóle w tym roku jestem uzależniona od arbuza. Ja mogę arbuza jeść non-stop. Nie wiem, co mi się stało, bo ja nigdy nie lubiłam tak arbuza, a w tym <laughs> roku po prostu, no nie wiem, pokochałam go. Kroję go w taką małą kosteczkę, a kolejnym składnikiem bardzo kluczowym jest tutaj ser pleśniowy, po raz kolejny na moim kanale. W połączeniu z arbuzem to smakuje tak świetnie, nawet sobie nie wyobrażacie, serio. Dodaję jeszcze trochę ziarenek słonecznika, możecie je podprażyć, jeśli chcecie, ale nie musicie, jakby to tutaj nie ma takiego dużego znaczenia. Naprawdę lubię tą sałatkę, bo wychodzi taka bardzo lekka i idealna po prostu na te upalne dni. Następnie przyszedł czas na obiad i robiłam coś w stylu curry. Nie do końca curry, bo w sumie nie dawałam przyprawy curry. Podlinkuję Wam w opisie przepis, którym się inspirowałam, bo nie jest to mój autorski przepis. Miałam ochotę na coś z mleczkiem kokosowym, dlatego zdecydowałam się na te danie, bo tutaj szło go dość sporo. W tym przepisie było, żeby zblendować jakby cały ten sos i dopiero później dodać ciecierzycę, ale ja stwierdziłam, że dla mnie to nie robi żadnej różnicy i nie chciało mi się brudzić po prostu dodatkowego sprzętu, więc dałam ciecierzycę, nic nie blendowałam. Posypałam sobie to znowu płatkami chili i płatkami drożdżowymi, no i zjadłam z ryżem. Było naprawdę fajne, bardzo się tym najadłam. No i wieczorem zjadłam sobie jeszcze trochę czekolady z orzechami, miałam bardzo na nią ochotę i była pyszna. <laughs> Trzeciego, ostatniego dnia na śniadanie zrobiłam sobie placki i tutaj znowu eksperymentowałam. Dodawałam wszystkie składniki na oko. Ja zazwyczaj właśnie w ten sposób gotuję. Robiłam te placki bez jajek. Normalnie pewnie bym dała jajka, ale nie miałam ich w domu i nie chciało mi się iść do sklepu, więc stwierdziłam, że dobra, robimy bez jajek. Dałam też trochę siemienia lnianego zmiksowanego, żeby lepiej się jakby trawiło. No i jako że miałam w lodówce jeszcze borówki, no to stwierdziłam, że dodam je również do tego ciasta na placki. Dałam ich troszeczkę za dużo, więc jak będziecie robić, to dajcie trochę mniej, bo później na patelni one dają dużo wody i kiepsko się smażą. Chociaż i tak byłam zaskoczona, bo wyjątkowo dobrze smażyły się te placki, ja je smażyłam na oleju kokosowym. Wyszły bardzo słodkie, przez to, że do środka dałam pół banana rozgniecionego i te borówki, więc już na wierzch po prostu nic nie dawałam, jeszcze tylko dołożyłam resztę tego banana. Na obiad miałam ochotę na tofu, zrobiłam do niego taką zalewę z masła orzechowego. Od razu mówię, że te tofu nie wychodzi takie chrupiące, raczej miękkie, ale jest naprawdę pyszne, bo ten sos orzechowo-sojowy z miodem No naprawdę, bajka. Ja bardzo podobny sos orzechowy robię zawsze do sajgonek, więc naprawdę polecam Wam go spróbować, bo pasuje do bardzo wielu rzeczy. Fajny jest też na przykład z makaronem takim a la chińskim, powiedzmy. Tofu kroję sobie w taką niewielką kostkę, tak po prostu jest mi najwygodniej jeść i smażyć to na patelni. No i jako że do tej zalewy dodałam już troszeczkę oliwy, no to na patelnię nie daję już żadnego tłuszczu. Te tofu potrzebuję dosłownie chwili na nagrzanej patelni, żeby się dobrze podsmażyć, ale no tak jak mówiłam, ono raczej się tak skleja i jest dość miękkie, więc nie nastawiajcie się, że będzie fajne, chrupiące. To nie ten typ tofu. W międzyczasie ugotowałam sobie też quinoę, ostatnio kupiłam taką fajną kolorową, jest naprawdę super. Pokroiłam sobie też trochę ogórka, dałam też kukurydzę konserwową. Wszystko komponowało się naprawdę fajnie i też myślę, że to jest dobra propozycja dania na lato. Wieczorem przychodziły do mnie koleżanki, więc postanowiłam zrobić coś ciepłego do jedzenia, oprócz takich, wiecie, niezdrowych, zimnych przekąsek. No i padło na tortillę. Ja taką tortillę już Wam kiedyś pokazywałam, po prostu pieczarki, kukurydza, sos pomidorowy i trochę sera. To jest najlepsze połączenie. Dałam też trochę szpinaku, chociaż to był w sumie taki bonus. Powiem Wam, że jak ja po prostu kupię szpinak, to staram się go wykorzystywać do wielu rzeczy, bo on się szybko psuje, a te paczki w Biedronce przynajmniej są strasznie duże, więc tego szpinaku jest dość sporo. Jeśli lubicie rukolę, to rukola też może się fajnie sprawdzić w takiej tortilli. Pokroiłam jeszcze trochę arbuza, zrobiłam popcorn, dziewczyny przyniosły chipsy i tak wyglądał nasz mini poczęstunek. I tak naprawdę to już wszystko, co jadłam w przeciągu ostatnich trzech dni, ale stwierdziłam, że zamieszczę Wam jeszcze tutaj taki bonus w postaci sałatki, którą robiłam już jakiś czas temu. Wyszła naprawdę super i chciałam Wam bardzo pokazać. Jest to sałatka z bobem, więc lećcie szybko do sklepu, póki można go jeszcze kupić, bo podejrzewam, że niedługo no, nie będzie już dostępny. Do tej sałatki idą jeszcze ogórki małosolne, więc jest to totalnie sezonowa sałatka, bo tak naprawdę chyba tylko w lecie je się takie rzeczy. Ja bym w ogóle nigdy nie pomyślała, żeby połączyć ogórka małosolnego z bobem i uwaga, tutaj idą jeszcze borówki, więc to jest dopiero zaskoczenie, ale wierzcie mi, te połączenie jest fenomenalne. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górze, będzie mi ogromnie miło. Jeżeli uda Wam się odtworzyć jakiś przepis z moich filmików, to możecie zrobić zdjęcie i oznaczyć mnie na Instastory. A tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie!